Kilkaset mieszkańców Jaworzna wzięło udział w wyjątkowym Orszaku Trzech Króli, który przeszedł ulicami Dąbrowy Narodowej. Barwna procesja wyruszyła spod remizy OSP Dąbrowa Narodowa, by dotrzeć do Betlejem. Wraz z trzema królami uczestnicy złożyli dary Dzieciątku Jezus, celebrując tę niezwykłą tradycję w radosnej, świątecznej atmosferze.
Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą, hej, kolenda, kolenda.
Zapraszamy w nasze progi, niech odpoczną wasze nogi.
A przy tej słocie ogrzejcie się przy naszym miodzie.
Pięknie dziękujemy. Chętnie u Was odpoczniemy.
Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą, hej, kolenda, kolenda.
Królu. Co tam słychać w wielkim świecie?
Gospodarzu, wieść się niesie, że narodził się król nowy w waszej krainie, krainie Jehowy. My go pierwsi witać chcemy i z darami do niego jedziemy.
Mówisz, że u nas się narodził, panie, a gdzie ma pałac? Gdzie jego mieszkanie?
Myśleliśmy, że wy wiecie i do króla chętnie nas zaprowadzicie.
Więc mówicie, żeście nie słyszeli o nowym królu zrodzonym na tej ziemi? Żadna niewiasta dziecka nie powiła, byłaby to dla nas nowina całkiem miła.
A, była tu u nas niedawno. Był tu człowiek z żoną w ciąży. Pobył tylko chwilę i prosił o gościnę.
Ja to szczerze nie pamiętam, ale miejsca, drogi panie, nie było u nas na spanie. Więc odszedł mąż i nieboga, a mnie ogarnęła trwoga. Co się stanie z dzieciną? Więc wskazałem im drogę do szopy, gdzie bydło przebywa. I tam się schowała ta poczciwa rodzina.
O, niedaleko, tam gdzie ta gwiazda tak mocno świeci.
Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą, hej, kolenda, kolenda.
Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodzi się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się.
Nie płacz, Jezu, pięknie Ci zagramy.
Pewnie się o ciebie mama niepokoi, bo nie wie, gdzie jesteś, na pewno się boi. Więc wracaj do domu, dziecinko miła. A może nie wracasz, boś drogę zgubiła.
Znam drogę do domu, lecz nie chcę tam iść. Nie ma tam nikogo, nie mam tam z kim być. Mama i tata wciąż długo pracują, że tam niedługo tylko obiecują. Nie mam siostry, ni brata, lecz go szukam sobie. A może go znajdę w Jezusa osobie.
Jezus przyszedł po to, by go ludzie kochali, by do Niego przychodzili i przy Nim zostali.
Chodź więc do nas, dziecino, usiądź przy żłóbeczku i razem z innymi zaśpiewaj dzieciąteczku.
Stary kożuszek, żebyś se nie odmroził nóżek.
A ja dam malutkiemu rumiane jabłuszko i jeszcze dołożę z piernika serduszko.
A ja dam fujareczkę, żeby przygrywała Matka Boża, jak cię będzie kołysała.
Niech wam Bóg zapłaci, pastuszkowie mili, żeście mego syna tak pięknie uczcili. Była to dla niego nie lada uciecha. Patrzcie, jak się do was wesoło uśmiecha.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda.